Witajcie. Pewnie zastanawiacie się, co takiego musiałoby się stać, aby ktoś przerwał swój miesięczny letarg i wychylił nos z piwnicy. Cóż, wbrew pozorom możliwości jest kilka, ale 20 minut temu, około 23, czyli tuż po moim śniadaniu, pojawił się oficjalny trailer nowego Five Nights at Freddy's. Mowa tutaj oczywiście o Security Breach, więc co? Wypadałoby się mu przyjrzeć, bo po wstępnej analizie można śmiało stwierdzić, że jest on naprawdę interesujący. Przejdźmy więc do rzeczy, rozsiądźcie się wygodnie, zapnijcie pasy i zerknijmy na to, co Scott dla nas przygotował.
Gregory, your friends are worried about you. They're here with me. Please come out. Gregory, I may have lost my temper earlier, but it was just a glitch. It won't happen again. It's been such a difficult day for all of us. Why don't you come out and we can play a game together? It won't happen again. It was just a glitch.
Gregory, be still. I think she's found us.
Cóż, powiem tak. Świeżo po obejrzeniu czuję, że będzie się działo. Ale okej, uspokójmy się i przeanalizujmy to wszystko na spokojnie. Tę analizę podzieliłem na dwie części. Pierwsza to część wizualna i druga to część audio. Zacznijmy od wizualnej. Pierwsze pomieszczenie, które widzimy, to bez wątpienia magazyn. Widzimy tutaj <laughs> kartony, palety, dwa wózki widłowe, a nieco dalej coś z logiem naszej kochanej pizzerii. Jesteśmy więc bez wątpienia w tylnej części pizzerii, w miejscu, do którego dostęp ma jedynie personel. I uwaga, już w tej pierwszej scence z trailera jest ukryty sekret. Jestem dumny, że udało mi się go dostrzec, ale zerknijcie sami. Nie widać? Zatem jeszcze raz. Aha, jakiś znajomy ten cień. Naszym śladem od samego początku podąża postać królika. Bez wątpienia jest to Vanny albo Glitchtrap, ale na 90% Vanny. Kolejna sekwencja to kuchnia. Tutaj szczególną uwagę zwraca... No właśnie, co to jest? Prawdopodobnie jest to jakaś forma Ballory, Withered, Nightmare Ballora, choć pewnie będzie to nazwane inaczej. Co więcej mogę o niej powiedzieć? No, nie jest zbyt urodziwa nawet jak na standardy Freddy Fazbear's Pizzy. Ona również za nami podąża, więc raczej będzie to jeden z naszych przeciwników, z którym prędzej czy później będziemy musieli się poznać. Obstawiam, że prędzej. Ktoś z Reddita zrobił nawet prostą edycję obrazującą pełnię piękna naszego nowego animatrona. Poza tym kuchnia jak kuchnia. Widzimy, że bezpośrednio za nią jest magazyn, o którym rozmawialiśmy przed chwilą. Nie mogło zabraknąć też słynnej tabliczki ostrzegającej przed mokrą podłogą, która pojawiała się już we FNAFie 2 i UCN-ie.
Następny segment pizzerii to już jej komercyjna część przeznaczona dla klientów. Jak dotąd używałem słowa pizzeria, ale patrząc na to, raczej łatwo zauważyć, że nie jesteśmy już w latach 90. w skromnej restauracji, gdzie główną atrakcją jest kilka robotów oraz ciała dzieci w środku nich. Do Security Breach bardziej pasuje określenie park rozrywki. Na tej części trailera widzimy, że jest tam prawdopodobnie neonowy labirynt. Być może za bardzo doszukuję się nawiązań, ale z tego co pamiętam, to w Fort Closed w cyrku Aftona był właśnie taki labirynt, no ale to tylko luźne skojarzenie. Poza tym wyraźnie widzimy, że w naszym Luna Parku jest sporo atrakcji rodem z wesołego miasteczka. Przykładowo widzimy coś na wzór diabelskiego młyna, a w centralnym miejscu pokoju jest coś na kształt Viprumu? Co prawda nie zostało to potwierdzone, ale prawdopodobne jest to, że został on umieszczony tam, aby Afton miał dobry widok na to, jak Vanny gania dzieci po labiryncie. Ostatnie pomieszczenie, jakie widzimy, jest to część wejściowa. Bramki i duży odlew Glamrock Freddy'ego. Golden Freddy, is that you? Po prawej stronie przez chwilkę można dostrzec napis Glamrock Gifts, co jest chyba nawiązaniem do Prize Cornera, wiecie, marionetka, gifty i tutaj też jest taki kącik z giftami. Okej, to była część, w której analizujemy część wizualną teasera, a teraz przejdziemy do audio. Bez owijania w bawełnę. Kobiecy głos, który słyszymy, na pewno należy do Vanny. Przez prawie cały trailer zwraca się ona do kogoś, kto nazywa się Gregory. No właśnie, kto to w ogóle jest? Możemy do tego dojść na kilka sposobów. Na początku Vanny prosi nas, byśmy wyszli. Mówi, że nasi przyjaciele są razem z nią. Mówiąc nasi, mam na myśli perspektywę Gregory'ego, bo obstawiam, że to właśnie z jego punktu widzenia jest przedstawiony ten trailer. I już po tych pierwszych paru zdaniach możemy zaczynać domyślać się, o co tu chodzi. Scott od dłuższego czasu, bo od ponad roku, wyraźnie dawał znać, że jedną z głównych postaci Security Breacha będzie właśnie Vanny, że będzie to nasza główna antagonistka. Słyszymy również, że nasz ukrywający się przed Vanny Gregory jest dzieckiem. Możemy to wywnioskować zarówno ze sposobu, w jaki Vanny się do niego zwraca, mówi do niego jak do dziecka. Wyjdź, tu są moi przyjaciele, chodź, pobawimy się razem, nie bój się. Ten scyzoryk nożem nazywasz? Jak i po jego oddechu po prostu słychać, że jest to dzieciak. Nie żebym był jakoś zaznajomiony z wrzaskami przerażenia dzieci. Mamy więc dzieciaka i Vanny, która stara się go znaleźć. Chwilę później w tym segmencie z kuchnią słyszymy, że wcześniej straciła nad sobą panowanie, ale to już się więcej nie zdarzy. Że to był taki glitch. Cóż za niespotykana gra słów. No i w tym momencie przechodzimy do sedna. Wiemy, że Vanny była z grupką dzieciaków, że wśród nich był Gregory i że stało się coś, co Vanny określa straceniem nad sobą panowania. Oraz w końcu to, że Gregory jako jedyny uciekł. Najpewniej Vanny zaczęła zabijać dzieci, jedno jej uciekło i był to właśnie Gregory, którego teraz stara się dopaść, pustymi obietnicami stara się go przekonać, aby wyszedł z ukrycia. I nie wiem, na ile to założenie jest poprawne, ale po obejrzeniu tego trailera wydaje mi się, że gra będzie polegała na tym, że Vanny zwyczajnie stara się odtworzyć morderstwa Aftona, tyle że dzieje się to w czasach współczesnych. Sądzę, że naszym celem w grze będzie niedopuszczenie do tego.
Więc albo będziemy musieli ochronić tego dzieciaka, albo się w niego wcielimy, a naszym celem będzie przeżycie. Tak nietypowo. Myślę, że obie możliwości są równie interesujące. Opcja, że to my będziemy Vanny, raczej nie jest prawdopodobna. Pod sam koniec słyszymy jeszcze jedną postać.
Gregory, be still.
Ma bardzo niski głos, zbyt niski jak na człowieka. Więc William to to nie jest. Chociaż Aftona to w ogóle ciężko nazwać człowiekiem, szczególnie po zafundowanych mu przez Henry'ego wakacjach.
Na samym dnie piekła.
Ale wiecie, o co chodzi. Tak to mniej więcej wygląda. Najbardziej pasuje mi do niego Glamrock Freddy albo Montmogory Gator. Chyba dobrze go przeczytałem? Podsumowując, wiemy mniej więcej, jak będzie wyglądać placówka, znamy nasz cel, nie pozwolić, żeby Vanny zabiła dziecko, no i troszkę lepiej poznaliśmy kilka postaci. To coś? Głos animatronika i jumpscare Vanny. A i tak sobie przypomniałem, że miałem nagrać film o Glitchtrapie, bo prawie cały czas gadamy tu o Vanny, a część z was pewnie w ogóle nie wie, co to za postać. No to w skrócie. Taka laska z nożem, której trochę oddało i zaczęła pomagać Glitchtrapowi, ubiera się w taki śmieszny kostium białego królika i zabija w nim dzieci. W sensie w nim, że ona jest ubrana, a nie, że wkłada dzieci do królika. Chociaż nie wiadomo w sumie. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tę analizę. Pozostaje nam czekać na wydanie samej gry. A wy co o tym sądzicie? Chętnie poczytam wasze opinie w komentarzach. Trzymajcie się, cześć.